Test pewnej substancji. W woreczku jest pewna substancja, którą musisz zjeść. Gdzie jest dwójka, kurwa? Jakiej substancji? Przecież ja nie będę do mordy wkładał czegoś, co ja nie wiem, co to jest. Nie no, ty pojebany jesteś? Chłop mi coś takiego wysłał i myśli, że ja to kurwa wezmę. Jeszcze na streamie. Nie ma opcji, kurwa, co to jest w ogóle? Zaraz na tym moje odciski będą. <laughs> Jedz to. Wydaje mi się, że to jest taka... Że to jest kwaśna ta. Wydaje mi się, że to jest kwaśna... Ta. Ta, to jest taka orężada kwaśna, ale sorry, nie będę kurwa ruszał. Nie, jakbyś mi wysłał to w opakowaniu normalnym, to bym to wziął. <laughs> Zrobię karę, bo nie będę tego tykał. Ekipa! O, ekipa! O, ekipa! Ekipa! Jesteśmy pod tym samym logiem! Coś tam, coś tam, ekipa! Mam włosy jak Vulpix! Jestem Murcix! Ekipa! O, ekipa! O, ekipa! Ekipa!